Tajemnice różańcowe z Maryją. Czyta Bernadeta Grabowska. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Miriam i Janek stali tuż obok auta. Babcia pakowała ostatnie rzeczy do koszyka, dziadzio poprawiał krawat przed lustrem, a rodzice siedzieli już w samochodzie. Zbierali się do wyjazdu, do Łomży, bo ich kuzynka Zosia w najbliższą niedzielę miała przyjąć chrzest. Wsiadajmy już, proszę, jutro z samego rana uroczystość, powiedziała babcia i po chwili wszyscy byli już w aucie. Niedługo po tym, jak ruszyli, mama odezwała się z uśmiechem. A teraz, kochani, oddajmy nasz wyjazd ukochanej Matce Maryi. Niech nas prowadzi. Modlitwa rodziny płynęła do nieba. Wszyscy czuli, że jest to bardzo ważny moment w ich podróży. Po skończonym różańcu dziadkowie się zdrzemnęli, a rodzice rozmawiali ze sobą. Dzieci siedziały w trzecim rzędzie. Miriam patrzyła w okno. Zmieniające się pejzaże podkreślały zbliżającą się wiosnę, a ostre słońce rozświetlało pola i łąki. Jakie to piękne! Wyszeptała Miriam. Miriam, Miriam, zobacz, bocian! Dzieci przybliżyły twarze do szyby i uśmiechnęły się promiennie. To chyba jakiś drapieżnik! Z entuzjazmem wykrzyknął Janek, obserwując krążącego nad polami myszołowa. Kiedy oparli się o fotele, do uszu dzieci dobiegł łagodny głos. Ten sam, który już kiedyś słyszały. Miriam, Janku, jestem przy was. Mimo że nie było widać Matki Bożej, dzieci czuły jej obecność. Ich przepełnione pokojem serca z radością czekały na kolejne słowa płynące z ust Niepokalanej. Cieszę się, że tak pięknie rozpoczęliście swą podróż, z uśmiechem wyszeptała Maryja. Ofiarowaliście ten czas Bogu przez moje ręce. Dziękuję za modlitwę w intencji Zosi, która już jutro stanie się dzieckiem Bożym. Sama ofiarowując małego Jezusa w świątyni, modliłam się, abym była najlepszym narzędziem w wypełnianiu misji, którą powierzył mi Pan Bóg. Ofiarowałam Jego życie najlepszemu Bogu i mimo słów, które wówczas usłyszałam od starca Symeona, że moją duszę przeniknie miecz boleści, nie przestraszyłam się. Wiedziałam, że Bóg pozwoli nam przetrwać wszelkie trudności. Zachęcam was, moje kochane dzieci, do nieustannego ofiarowywania swojego życia Bogu w każdej chwili. On cieszy się z waszego zachwytu nad przyrodą, dobrej rozmowy, modlitwy. Pragnę dziś przypomnieć, że szczególnym aktem miłości wobec Stwórcy jest ufność, którą w Nim pokładacie.
Dziś nie wiecie, jak będzie wyglądać jutrzejszy dzień, kolejny miesiąc nauki, wasze wakacje. Jednak już dziś zawierzajcie Mu całe swoje życie. Dzieci słuchały Maryi z zamkniętymi oczami. Wydawało się, że śpią. Kiedy dziadkowie odwrócili się, aby obudzić ich na kanapkowy postój, oboje się uśmiechali. Niesamowite, wyszeptała babcia. Spójrz, Ludwiku, oni chyba mają ten sam sen, bo uśmiechają się identycznie. Zastanów się, czy pamiętasz, aby ofiarowywać Panu Bogu swoje życie, rozpoczynający się dzień, spotkanie z przyjaciółmi czy niełatwe chwile, takie jak trudny egzamin. Spróbuj oddawać Panu Bogu to, co cię spotyka. Szeptem lub w myśli wypowiedz słowa prostej modlitwy. Panie Jezu, Tobie oddaję to, co czynię oraz ludzi, do których teraz idę.